Dobry dzień dobry, kochani, po długiej przerwie, znowu długa przerwa, ale to nic. Chciałam dzisiaj Wam pokazać tą przepiękną pogodę, to słońce, tą tą zieleń, która tak buchnęła nagle, co prawda nie jest jeszcze to, ta letnia zieleń, ale ta delikatna taka, taka soczysta, ta wiosenna, która powoduje, że się buzia uśmiecha, słuchajcie, oczy się szeroko otwierają i człowiek chłonie całym sobą to, to co widzi, tak? Natura jest niesamowita, jeżeli chodzi właśnie o te takie doznania duszy, tak? doznania e, wzrokowe, to jak to co widzimy, powoduje, że czujemy się tak, jak się czujemy, tak? Dlatego takie ważne jest, żeby wychodzić i oglądać. Albo zauważać to, co się dzieje wokół nas, co nas otacza, bo to jest niesamowite, po prostu niesamowite, jak w naturalny sposób można doładować się cudownie pozytywną energią. Ok, chciałam dzisiaj Wam kilka słów powiedzieć. Ogólnie chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jakie ja afirmuję, i też zademonstrować, jakie ja afirmuję, ponieważ takie pytanie ostatnio pojawiło się wśród pytań, które mi od czasu do czasu zadajecie. Nie jest to mnóstwo tych pytań, ale jak się już jakieś pojawia, to staram się na nie odpowiedzieć. I tak pomyślałam, że być może nie tylko jedna osoba się zastanawia, jak afirmować, więc poruszę ten temat tutaj właśnie na, na nagraniu. Nie zastanawiałam się nigdy nad tym, ale powiem Wam szczerze, że na początku miałam problem z tym, jak afirmować, tak? Może niektórzy z Was mają też taki. Takie uczucie, że nie akceptują swojego głosu, albo że on się nie podoba. Ja mam jeszcze takie momenty, kiedy jak się słyszę, to po prostu Boże uszy zatykam, ale no, ogólnie był taki okres, że w ogóle jakoś tak mi się to nie podobało, nie pasowało do mnie. Natomiast z biegiem czasu, kiedy właśnie bardzo dużo pozytywnych opinii na ten temat, na temat mojego głosu słyszałam, też go zaakceptowałam jako taki. No, niepowszechny, tak? Jaki, taki miękki, otulający, yy, dający pozytywną energię i tak zostało. Jak ja na przykład słyszę się teraz, kiedy mówię, jest wszystko w porządku. Ja lubię swój głos. Czasem po prostu, kiedy słucham nagrań, albo ja się ponad, nagrywam, tak nagrywam na Whatsappie, czy gdzieś indziej, yy, czy właśnie wideo jak oglądam, mam takie momenty, że po prostu uu, nie chcę mi się tego słuchać. Ale szybciutko to odganiam żeby się nad tym nie skupiać, tak i nie afirmować tego właśnie uczucia, którego nie chcę czuć. Ale być może, mówię wam o tym, bo być może też macie takie doznania, tak, że jeżeli mówicie coś na głos, bo w takiej rozmowie z kimś tego nie zauważamy, ale jak zaczynamy gadać sami do siebie, tak, kiedy jesteśmy sami, no słyszymy ten swój głos, tak i Zaczynamy się za dużo może zastanawiać nad tym, czy ta interpretacja jest dobra, czy ton, czy głośność i tak dalej, czy właśnie akceptuję, czy nie akceptuję, czy mi się podoba to, co słyszę, czy nie. I to po prostu może powodować, że nie będziemy afirmować na przykład na głos, tak? Ja ogólnie może z tym samym afirmowaniem na głos nie mam dużych problemów, poza tym, że po prostu wiadomo, że jak się mówi, to zaraz... No, gdzieś ta chrypka, to człowiek kasle i kaszle i tak dalej. Natomiast ogólnie nie miałam z tym problemu. Natomiast nie jestem przyzwyczajona do gadania do siebie, tak? Znaczy, owszem, poprzez to, że nagrywam różne tam filmiki, pewnie to się jeszcze bardziej w najbliższym czasie zmieni, to gdzieś już się tam do tego przyzwyczaiłam, ale myślę, że to nie jest takie normalne albo takie powszechne, że gada się do siebie. I mówienie afirmacji na głos to jest jeden sposób y, ich po prostu mówienia. Bardzo mi to pomogło, mówienie na głos, w momencie, kiedy miałam taki natłok, natłok myśli z tyłu głowy, kiedy wtrącały mi się różne myśli, kiedy afirmowałam i byłam wybijana z tego toku afirmowania, tak? kiedy nie mogłam doafirmować jednego zdania, bo się zawieszałam, albo wpadały mi jakieś inne zdania do głowy. Więc to był dla mnie taki, taka pomoc, afirmowanie na głos, tak? Tak, jakby przekrzykiwanie swoich myśli w głowie, w sensie, że starałam się skupiać na tym, co mówię, co słyszę, tak? Więc to w jakiś sposób też mnie przekonało do tego afirmowania na głos. Miałam takie momenty, kiedy afirmowanie w głowie, szeptem, wydawało mi się mniej wartościowe, tak? Miałam jakieś takie dziwne, dziwne myśli, że że to nie ma mocy po prostu, takie głupie, no, skąd się tam wzięły, tak no wiadomo skąd się wzięły. To są właśnie te przeciwstawne myśli, które nas od tego afirmowania próbują na wszelkie możliwe sposoby odciągnąć. Ale ja też miałam takie właśnie myśli, gdzie sama sobie tłumaczyłam, że to totalnie głupio. Afirmowanie w myślach ma też swoje zalety, tak? Jeżeli na przykład nie wiem, jesteśmy w miejscu, kiedy no nie do końca jest tam fajnie szeptać sobie pod nosem, e czy na głos? No to wiadomo, ale u mnie na przykład bardzo często wiązało się z tym, że to afirmowanie w myślach, że niestety inne myśli po prostu dominowały moją głowę, Niekon niekoniecznie to, co chciałam afirmować. Um, takim sposobem na koncentrację, na skoncentrowaniu się na tym, co afirmuję, było również czytanie z kartki. No i tutaj mamy też dwa sposoby: czytam sobie te afirmacje, albo po cichu. Albo głośno, tak? Jak na przykład afirmowałam, jak miałam takie sesje afirma, afirmacyjne, kiedy na przykład leżałam sobie, tak? U mnie to po prostu sygnał do spania: zaraz leżenie. Więc miałam też problem, bo często przysypiałam, ale żeby nie przysypiać, a wiadomo, że. Nie, nie zawsze się na głos chce afirmować, chociażby z tego lenistwa też, tak? No to sobie, tak wiecie, w myślach, w myślach afirmowałam, ale poruszałam na przykład w buzi zamkniętej językiem. Więc to też była jakaś forma taka koncentracji, tak? Czy właśnie, nie wiem, zebrania tej uwagi na jakieś tam czynności przy okazji tego afirmowania. Zdarzało mi się, że sobie podśpiewywałam troszkę do jakiejś tam ulubionej muzyki, chociaż e, jakoś tak mi się to nie do końca spodobało, ale może dlatego, że po prostu tekst, który był oryginalny w muzyce, bo ja nie słucham wersji instrumentalnych, przynajmniej do tej pory jeszcze, przeszkadzał mi, e, żebym żebym afirmowała w rytm muzyki, czy właśnie wyśpiewywała sobie do tej muzyki. E, te moje afirmacje, tym bardziej, że wiadomo, te, te słowa niekoniecznie w sensie tych sekwencji pokrywały się z tym oryginałem. Więc to tak ogólnie... No a jeszcze co? Jeszcze można zrobić? Można jeszcze na przykład puszczać swoje afirmacje, które są nagrane. Sorry, słuchajcie, za te turbulencje. I, i powtarzać albo mówić z nimi, albo powtarzać po nich to w zależności od tego, jak po prostu to nagracie, tak? Czy to będzie powiedzenie zdania, bo można w ten sposób zrobić... I zostawienie sobie pauzy na powtórzenie, czyli mówię raz na głos, raz w myślach, potem znowu na głos w myślach, czyli takie, taką sekwencję nagrywam, i później wiadomo, że jak tego słucham, to mogę również w ten sposób na głos powtarzać, tak? Albo po prostu mm, nagrać bez pauzy i po prostu mówić razem z nagraniem, tak? No, można też słuchać, tylko że samo słuchanie ogólnie nie jest aktywnym afirmowaniem, to jest bardziej takie wyrabianie sobie założenia w sensie, że może nie tyle co założenia, ale przyzwyczajania się tak do, do pewnych zdań, do pewnych stwierdzeń. No bo wiadomo, jak ktoś się osłucha, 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 no to w pewnym momencie też to jest dla niego normalne. To jeżeli chodzi o takie sprawy no, proste, techniczne, trochę śmieszne, ale no tak jak mówię, pojawiło się pytanie, więc tutaj chciałabym Wam na nie odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o czas, to jest różne. bardzo mi się podoba na przykład, jeżeli mam ten czas na takie sesje afirmacyjne, kiedy faktycznie wiem na przykład, że teraz pół godziny czy godzinę czasu tylko wyłącznie na afirmację. Albo siedzę, albo leżę. Zazwyczaj leżę, bo jestem leniwa. Chociaż coraz rzadziej to robię, bo tak jak mówię u mnie sygnał leżenie równa się spanie, więc z tego afirmowania tam za dużo nie ma. Siedzenie jest dla mnie nudne. Ja nie potrafię długo siedzieć. Ja zaraz się jakoś tak niekomfortowo czuję, kręcę i tam też się właśnie rozkojarzę. Przy różnych zajęciach domowych, no wiadomo, jak coś się w kuchni gotuje, czy sprząta się, czy się bierze, wiesza pranie i tak dalej, to oczywiście też fajnie. Staram się to robić jak najczęściej. Znaczy, no co to znaczy, staram się, staram się pamiętać o tym, żeby afirmować przy okazji, obojętnie co robię, ale no, wymaga to troszkę, że tak powiem, skupienia koncentracji i. Obserwacji swoich myśli. Cały czas to samo. Słuchajcie, obserwacja tych myśli, tak na czym ja się, czym ja się skupiam. Mm, tym takim fajnym rozwiązaniem dla mnie ostatnio jest właśnie mm, afirmowanie podczas kręcenia hula. Też to się fajnie z, sprawdza, ale hula nie hulam codziennie, więc to też jest problem poniekąd, bo wtedy odpadają mi. W dniach, kiedy na przykład nie afirmuję właśnie te sesje przy lustrze. Ona ogólnie przy lustrze są, bo sobie stoję i kulam i sobie tam te 40 minut powtarza moja afirmacja. No i jak ja je powtarzam? No, często powtarzam w samochodzie, tak jak dzisiaj, miałam dosyć sporo do przejechania. Więc sobie powtarzam i słuchajcie, powtarzam, albo te, które mam, a jakie mam, to wiecie z poprzedniego nagrania na miesiąc kwiecień, które to były, czasem afirmując, jak mam ochotę, Dodam jakieś zdanie tak? w międzyczasie, jak tak przerywnik, żeby nie było za nudno, albo jak widzę właśnie, że gdzieś zaczynam uciekać myślami, takie wiecie, bezmyślne to afirmowanie, czyli powtarzam, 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 ale już gdzieś tam z tyłu głowy myślę, no zawsze, za, zawsze uważałam, że podzielność uwagi jest super, a teraz mnie to totalnie irytuje. No bo akurat w tym przypadku to takie do końca super może, może nie jest, znaczy może nie takie korzystne, albo to po prostu w mojej głowie się tak ułożyłam. No tak czy siak zdarza mi się dosyć często, że właśnie jeżeli mam afirmowanie jeżdżąc samochodem, że dorzucam sobie albo na przykład stare afirmacje, albo same mi się dorzucają tak gdzieś tam z rozpędu, bo już się odcisnęły mi na, na podświadomości, więc czasem wystarczy, że mam podobne zdanie w tych sesjach afirmacyjnych i ciągną się inne afirmacje, albo z premedytacją dodaję w danym temacie jakąś taką bardziej rozbudowaną afirmację. Teraz na przykład afirmuję cały czas, um, słuchając swojego tonu głosu, tak? Staram się, żeby te afirmacje były jak, jak najbardziej dla mnie naturalne, w sensie na przykład jakbym Wam o tym mówiła, czy komukolwiek innemu, tak? Czy stałam gdzieś tam, nie wiem, na trybunie i opowiadała ludziom. E, bo te afirmacje, które mam, słuchajcie, to są tak naprawdę zdania moje, które pochodzą z mojej rzeczywistości, gdzie to wszystko faktycznie się dzieje, tak? Czyli, na przykład, to, to zdanie to naprawdę działa. To naprawdę działa. I to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu i na moją korzyść. I w różny sposób sobie to mówię. Mogę to mówić normalnie, tak? To naprawdę działa i to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu i na moją korzyść. Albo bardziej, właśnie tak, jakbym do kogoś mówiła: To naprawdę działa. I to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu, nie mają korzyści. <laughs> <laughs> Więc jeżeli chodzi tutaj o ton mm. głosu, szybkość i tak dalej, to jest naprawdę, słuchajcie, nie ma jednego sposobu na afirmowanie. Zależy jest od tego, jak się czuję, jak bardzo jestem skoncentrowana, co mi tam w głowie się połęta tak? Czy właśnie układam sobie jakąś historię, że, że do kogoś przemawiam, czy do mamy, czy do córki, czy do kogo innego czy sama do siebie, albo że się śmieje, tak? Bo to też jest y, zależne od tego, do kogo mówimy, tak? Sama do siebie mogę też mówić to naprawdę działa, tak? To działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, no dzieje się od razu i na moją korzyść. Więc to nie ma znaczenia, tak? Najważniejsze jest, żebyście żebyście po prostu to powtarzali, tak? I ta intencja w sumie, ta intencja, no, intencja jak intencja, no to, co rozumiecie za tym, tak? Więc też sobie czasem na przykład y, mówię, tak? Żeby sobie przypomnieć. No to działa, no te afirmacje, no. Przypominam na przykład sobie różne sytuacje, tak? Tutaj, nie wiem, ostatnio miałam taką sytuację. Popsuł nam się przedłużacz, a w zasadzie rozdzielacz, tak? Mamy taki za telewizorem na sześć wejść i słuchajcie, on się popsuł. Nie działał w ogóle. I wzięłam go, wijam, mówię, tak sobie myślę, sobie tak, kurde, zadzwonię do męża, może będzie. Pracy zamawiał, tak? Bo oni tam takie różne rzeczy zamawiają. Ale za chwilę przyszła mi do głowy myśl, pewnie, że zapewne nie będzie miał czasu na to, tak? No i zostawiłam to. Nie zadzwoniłam do niego, oczywiście. Słuchajcie, on przychodzi do domu, tam za kilka godzin. I ja mu mówię, słuchaj, y popsu się, przedłużać, trzeba kupić, nie? A on do mnie mówi, słuchajcie, taki tekst. Szkoda, że do mnie zadzw nie zadzwoniłaś, bo ja dzisiaj zamawiałem i mogłem zamówić. Ale z drugiej strony. Miałem tak dużo pracy, że może bym tego nawet nie szukał, bo wiadomo, żeby zamówić to trzeba tam poszukać, nie? Więc to też pokazuje, jak to działa. I to jest właśnie ta afirmacja, o której ja wam mówię, tak? O którym ja sobie mówię, że to naprawdę działa i to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, tak? Dzieje się od razu i na moją korzyść. I to od razu nie, nie, nie znaczy, chociaż bardzo często dzieje się właśnie od razu, faktycznie, tak? Od ręki. Ale czasem jest to właśnie kilka godzin, czy na drugi dzień. Ale to dla mnie to jest takie, wiecie, w słowił od razu. I kiedy ja na przykład mówię sobie tę afirmację, to mi się czasem takie właśnie historie przypominają, tak? dużo jest takich historii, małych. Małych, dużych. Ale wtedy ja się do tego uśmiecham, tak? I mówię sobie, no kurde, to naprawdę działa. I to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu i na moją korzyść. I to jest ta moja taka główna afirmacja, ta afirmacja mocy, tak? Która właśnie mówi o tym, jak to wszystko działa. Dalsza część tej afirmacji to wiecie jaka jest, ja jestem miliarderką, ja jestem wiecznie młoda, doskonale zdrowa i zachwycająco piękna i tutaj też trochę to rozbudowałam, bo na przykład kiedyś swego czasu jak się zastanawiałam nad tą afirmacją, że jestem Bogiem, ja jestem boginią, jestem mistrzynią manifestacji, też na którymś nagraniu opowiadałam wróżką, czarodziejką, wiedźmą i w ogóle nie wiem, nie mogłam znaleźć odpowiednika tak, do tego, kim ja chcę być, w sensie, w sensie tym, że, że faktycznie ty nic nie mów, bo to się sprawdza. Tak? Nie odzywaj się albo powiedz, bo to, zawsze to, co ty mówisz, to się sprawdza. Więc szukałam takiego, szukałam słuchajcie takiego określenia na siebie, tak? I no Bóg z wiadomych ym, powodów jakoś tak mi się nie sprawdzał cały czas. O, jaka ciemność nastała. <grafy> ym, bogini dla mnie była jakaś taka za mało... Ym, za mało mocarna. Wróżka to taka... no taka słodka, malutka wróżka i tak dalej. Nie mogłam znaleźć. I w którymś momencie właśnie czarodziejka przyszła mi do głowy. Nie czarownica, bo czarownica czy tam wiedźma to też taki... Trochę negatywny gdzieś tam posmak miała, ale czarodziejka. W sumie doszłam do wniosku, że nawet nie jest to złe. I miałam nawet tak krótko taką afirmację. I co się teraz dzieje? Słuchajcie, afirmuję to, że jestem miliarderką i czasem wchodzi mi, y, jestem czarodziejką, bo one się fajnie tak rymują. Tak, ja lubię rymy. Więc sobie afirmuję tą pierwszą część i później właśnie tą jestem miliarderką, jestem czarodziejką, jestem wiecznie młoda, doskonale zdrowa i zachwycająco piękna. I to jest ogólnie tak. Dzisiaj na przykład właśnie przyszło mi do głowy przy tej afirmacji, um, jestem miliarderką. Każdego dnia miliony euro wpływają na moje konto bankowe. Też miałam jakieś krótkie, czasom afirmacje na finanse. Więc jeżeli mam na przykład takie wolne przebiegi albo um, chcę troszkę moje afirmacje urozmaicić, to wtedy dorzucam, ale nie dorzucam zupełnie nowych, tylko takie, które już afirmowałam, które są mi znane. tak? Mam ich sporo, one gdzieś tam są spisane, niektóre zapomniałam, niektóre mi się przypominają ale ogólnie staram się, żeby też nie było dużo tego, więc ogólny zarys jest, są te główne afirmacje, natomiast zdarza się, że wciskają się inne afirmacje, albo sama je wciskam, bo akurat mi się tak podoba, tak, i dobrze mi jest, nie przejmuję się, nie zastanawiam się, o Boże, zrobiłam jedno więcej, już nie mam 5, mam 10 nie ma to znaczenia, słuchajcie, to mają być wasze myśli z tej rzeczywistości, w której chcecie się znaleźć, tak, i tak to właśnie będzie, jak, mm, kiedy te miliardy muszę sobie otworzyć tutaj, żeby bo mi jest ciepło, kiedy te miliardy będą na koncie, tak? kiedy faktycznie cokolwiek pomyślicie, to się będzie działo, to to będą wasze naturalne myśli. tak? I Afirmujcie je sobie w głowie. Jak nie mogę, jak mi się znudzi, jak mam zachypniene gardło, to mówię sobie w głowie. Jak mówię sobie w głowie, a mi zaczynają uciekać, to mówię sobie na głos. I mówię tak na okrągło po prostu. To naprawdę działa i to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu i na moją korzyść. To naprawdę działa i to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu na moją korzyść. Ja jestem miliarderką, jestem czarodziejką, jestem wiecznie młoda, doskonale zdrowa i zachwycająco piękna. To naprawdę działa i to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu na moją korzyść. Ja jestem miliarderką, ja jestem wiecznie młoda, doskonale zdrowa i zachwycająco piękna. Czasem, jak nie chcę, żeby to było tak szybko, mówię powoli. Hmm. Powoli mówiłam też na początku, kiedy nie mogłam ich zapamiętać. Nie śmieszne takie, ale faktycznie, słuchajcie, zwieszałam się w powiezdania jak zmieniłam afirmację, tak? Jak na przykład zmieniacie afirmację, dajcie nowe zdanie, albo używacie zdań, które totalnie gryzą się. Nie używaliście nigdy, tak? Jak mówię, no, ja jestem Bogiem, albo jestem boginią, albo mistrzynią manifestacji, to były teraz już mogę to mówić, już nie mam problemów, tak? sypie mi się jak z rękawa. Ale na początku nie chciało mi to przejść w ogóle przez gardło, tak? Albo właśnie, jak ułożycie sobie takie zdanie, nie? Ja jestem wiecznie młoda, doskonale zdrowa i zachwycająco piękna. I zawieszałam się w połowie tego zdania. Powiedziałam, co to było i myślenie gdzieś tam, żeby sobie przypomnieć, tak? I wtedy właśnie rozwiązaniem było, że mówiłam powoli sobie. Czyli kartka była na przykład gdzieś tam na stole czy gdzieś powieszona. I sobie zerkałam, ale ogólnie zajm przy, przy, przyzwyczajenie się do nowych afirmacji nie zajmuje więcej niż dzień, dwa dni, tak? Później już, jest, później już jest to w głowie. Natomiast pomaga takie, że tak powiem, drukowanymi literami, opowiadanie, tak? Czyli ja na przykład mówiłam powoli, zastanawiałam się nad tym, co mówię, tak? To naprawdę działa i to działa za każdym razem. Cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu i na moją korzyść. Ja jestem miliarderką. Jestem wiecznie młoda, doskonale zdrowa i zachwycająco piękna. Więc zobaczcie, tutaj więcej czasu, trochę zajmuję, ale zastanawiam się nad, może nie tyle, że zastanawiam, ale mm, bardzo wyraźnie mówię te, te, te wyrazy, tak, te zdania. Więc gdzieś tam staram się też nad słuchać to, co mówię, tak? Może nie, nie, nie musicie się zastanawiać, ale słuchajcie to, co mówicie. A więc dzisiaj taki techniczny bardzo live. Um, Słuchajcie, ka każda metoda będzie dobra, tak? Każda metoda będzie dobra. Pamiętajcie, że to jest Wasza rzeczywistość, w której jesteście obecnie i którą chcecie wyprojektować albo do której chcecie się przenieść przez te afirmacje, tak? Więc logiczne jest, że y, ta rzeczywistość, w której teraz jesteśmy, ma zupełnie inną zawartość. Przepraszam. <kluje> <kluje> Sorry. <kluje> zupełnie za inną zawartość myśli, tak? Bo. No, mamy to, widzimy to, co mamy, doświadczamy tego, co mamy wokół, tak i mamy myśli z tym związane, więc ciężko jest myśleć y, myśli na temat właśnie takich y, rzeczy, których nie mamy, nie doświadczamy, ale pamiętajmy, jeżeli. Y, no, niektórzy mówią, że nie chcą się oszukiwać, y, wmawiać sobie w ogóle, ale tu chodzi o to, żeby po prostu to zdanie było dla mnie na tyle naturalne, żebym po pierwsze się z nim nie gryzła, a po drugie mieć tą świadomość, że. Kiedy ja będę miała te myśli z tej rzeczywistości, w której chcę być, to ja wtedy tej rzeczywistości doświadczę, tak? Bo to nie może być takie, wiecie, rozdzielone. To musi być spójne i to jest spójne. Widzicie, co się dzieje, jak na przykład powtarza się bardzo często, na przykład, nie wiem, nieszczęścia chodzą parami, mi to zawsze pod górkę, czegoś nie dotknę, to kurwa się psuje i przepraszam za wygląd, <ślaństwo> proszę <ślaństwo> <ślaństwo> mm. e I to się powiela, tak? albo się powiela, bo my to powtarzamy albo obserwujemy, myślimy i doświadczamy tak Czasem także doświadczamy, ale przez to, że właśnie słyszeliśmy od rodziców, od kogoś innego i, i to się do nas też przykleja więc mm, mm, posiadanie takiej świadomości tak że jeżeli to jest chociaż Cień takiej, takiego, takiego ryzyka, że to faktycznie w ten sposób działa, powinno być dla Was niesamowitą e, motywacją. Mimo, że człowiek ma zwątpienie, tak, bo czeka. Zresztą widzicie też, ja się nagrywam już dosyć długo, tak? E, I póki co jeszcze nie usłyszeliście, tak? Miliardy i w ogóle i tak dalej. No, inne rzeczy owszem, ale mm, jeszcze może nie to, co, co do końca chcę. Ale też już nie ma we mnie tej niecierpliwości. O tym też dzisiaj chciałam wam powiedzieć, ale to już powiem następnym razem, tak? Że nie ma oczekiwania, nie ma niecierpliwości, nie ma rozczarowania. To, że gdzieś coś tam widzę, zauważam, puszczam y nie zastanawiając się nad tym, tak? Dlaczego jest tak, albo dlaczego tak? Jeszcze nie ma, jakbym chciała. Czyli nie skupiam się na tym, bo mam świadomość, że jak będę się skupiać, no to oczywiście będę potwierdzać tą rzeczywistość, w której tutaj jestem, że tego nie ma. No i siłą rzeczy jestem w tej rzeczywistości, to o tym zrobimy następnego live'a sobie. Ale ogólnie chciałam wam powiedzieć, że jak się człowiek już przyzwyczai do tych myśli nowych, tak tak jak mówię, jestem miliarderką, mi to, nawet jak, słuchajcie, czy nawet jak z kimś rozmawiam, obcym, zupełnie obcym, no okej, okay, może obcym ludziom nie opowiadam, że jestem miliarderką, ale już na przykład nie mówię na swoją niekorzyść, tak, nie mówię na przykład, że nie mam pieniędzy, nie mam rachunków, nie wiem, że skończyła mi się wypłata, um, czy nie wyglądam tak, jak bym chciała, czy że mam 50 lat i w ogóle tego u mnie nie ma. Mimo, że na przykład nie mówię swoich afirmacji albo nie do wszystkich, bo jeżeli chodzi o, roi, o rodzinę, o znajomych, o moich kursantów w cudzysłowie, tak, czy właśnie was, to ja mówię normalnie, tak? Ja jestem, ja jestem wiecznie młoda, moja mama do mnie mówi, dziecko, jak ty będziesz w moim wieku, to ty zobaczysz, co to znaczy. Ja mamo, ja nie będę w Twoim wieku, słuchajcie. I dla mnie nie jest to, nie kojarzy mi się to z tym, że nie wiem, że moje życie się zakończy teraz i nie dożyję tej sześćdziesiątki, tak? Tylko, że ja nie chcę tej 60. Ja się zatrzymałam gdzieś tam na 40. Dzisiaj się właśnie nad tym zastanawiałam, że muszę chyba jakoś ten wiek sobie określić, na którym będzie dla mnie co będzie oznaczała ta wieczna młodość, po, poza tym pięknym wyglądem, tak? Dobra, mogę mieć to 800 lat, już to też powtarzam mojemu mężowi. I to dla mnie jest normalne, że ja to mówię, słuchajcie, nie mam z tym w ogóle problemu, tak jak na początku to mówiłam to o Boże człowiek nawet jak tego słuchał, to nie chciało się tego powiedzieć na głos, bo to było niedorzeczne, tak? Nawet jak się to słuchało, to jakieś, nie wiem, z kosmosu. A teraz jest to dla mnie normalne, tak? Więc ja o tym mówię. Teraz, jeżeli już się te wasze myśli, te afirmacje zrobiły naturalne dla was, to już jest bardzo dobrze. Natomiast ważne jest, żeby poza tym, że te afirmacje siedzą mi w głowie, ja o nich mówię, rozmawiam, rozmyślam, żeby nie było tych myśli w tym danym temacie, Związanych z tą rzeczywistością, gdzie ja teraz jestem, tutaj, tak. Czyli ja na przykład mam takie sytuacje, biorąc pod uwagę, na przykład, to, że jestem wiecznie młoda. Ja doskonale wiem, jak chcę wyglądać. Ja mam, słuchajcie, poprzerabiane swoje zdjęcia perfekto i patrzę na nie i ja się cieszę, że ja tak pięknie wyglądam. I ja oczywiście bum mam ten szok, kiedy czasem zaglądam do lustra, nie zawsze. Czasem się uśmiecham szeroko, ale czasem mam taki detoks, że po prostu <laughs> straszne to jest. Odwracam się już, nie? Odwracam się, bo. Mm, jak zaczynam się nad tym zastanawiać, czy na chwilę się zatrzymam, to zaraz przychodzą te myśli. Słuchajcie, że to nie działa, tak, a ja, że wyglądam taka inaczej. Staram się to raczej mówić, że to taki detoks, tak, czyli właśnie idzie w tym dobrym kierunku. To stara, stara powłoka musi się gdzieś tam rozpuścić i tak dalej. Ale to jest takie właśnie ważne tutaj, że jestem wiecznie młoda, jest dla mnie, że jestem piękna, że zachwycam urodą i w ogóle, że to jest. Ja słyszę to, słyszę to wokół. Słuchajcie, naprawdę to słyszę. Ale jeszcze do końca. Ym, jak patrzę na swoje przeregulowane zdjęcia, tak, na to jak ja się czuję, tak, ale czasem właśnie mam takie momenty, że gdzieś tam mi się zatrzyma ten, um, ten umysł w tej rzeczywistości teraz i to jest ważne, co ja pomyślę, tak? Bo nie może być tak, że tutaj leży pół kilo cudownych, wspaniałych, myśli nowych, i tu leży pół kilo tych starych myśli, a ja jestem po środku, ani tak, ani tak, trochę tak, trochę tak. A nie tego chcę. Ja chcę, żeby to było tu, więc tu musi być więcej, tak? Żeby przeważyć, żeby tu była więcej ta głowa, te myśli, te słowa, te zdania, to jak się czuję, to jak się widzę, tak jak się oceniam to, co słyszę z zewnątrz, tak? Więc to jest ważne, już to naturalne uczucie mamy, już się przyzwyczailiśmy, już się odcisnęło, tak? Że jestem, jestem wiecznie młoda, jestem piękna, zachwycająca, cudownie, uśmiecham się do tego. No i tak, przychodzi ten moment, że. Hmm. Patrzę tam i mm, już nie mówię głośno, ale mm, czuję się nie tak. Czyli już gdzieś tam się pomyślało samo. Nie chcę tego. Dlatego nie patrzę. Dlatego nie patrzę, dlatego jak czuję się skwaszona, to sobie myślę, że taki detoks tak, że za momencik odwracam się, zajmuję się czymś innym, afirmacjami, e, czymkolwiek, żeby po prostu nie zatrzymywać się w tym stanie, którego przed chwilą doświadczyłam, bo ja tego nie chcę. Ja chcę zupełnie inny tak? Okej, okay, kochani, bo się zagadałam, zakręciłam i w ogóle opowiadam już nie wiem co. Pozdrawiam Was serdecznie w garażu. Pięknie, chłodno, ciemno. <grytanie> Idę do domu cieszyć się jeszcze tymi wolnymi dwoma dniami. Mam nadzieję, że Wam troszkę pomogłam że nie będziecie robić wielkiego, wielkiej rzeczy z tego afirmowania. Każdy sposób jest fajny, każdy sposób jest poprawny. Najważniejsze jest tylko to, żeby to były właśnie te myśli. Stąd gdzie chcecie być, a nie stąd gdzie nie chcecie być. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za jakiś czas. Znowu mam nadzieję, że nie taki odległy, no ale jak widzicie, różnie to bywa.